Prezydent Wójtowicz po raz drugi z absolutorium, ale bez wotum zaufania. Uszkodzenia dachów, przewrócone drzewa, zerwane kable i podtopienia. Z Brzezinki zniknęły ostatnie toksyczne mausery. Marcin Janota, witam i zapraszam. To jest Minął Tydzień w I T V M kropka P L, a takie są szczegóły informacji. Podczas czwartkowej sesji radni udzielili prezydentowi Mysłowic Dariuszowi Wójtowiczowi absolutorium za wykonanie budżetu w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, ale negatywnie ocenili jego całoroczną pracę. Absolutorium to ocena wykonania budżetu miasta w minionym roku. Najpierw pozytywnie zaopiniowała je Komisja Rewizyjna Rady Miasta Mysłowice, następnie Regionalna Izba Obrachunkowa w Katowicach. Podczas czerwcowej sesji przed głosowaniem radnym przedstawiono podsumowanie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, w którym znalazły się dane finansowe, rodzaje i wielkości wydatków oraz przeprowadzone w mieście inwestycje. Radni udzielili prezydentowi Wójtowiczowi absolutorium. Zagłosowało osiemnastu z nich, a dwóch wstrzymało się od głosu. Wotum zaufania to ocena całorocznej pracy prezydenta miasta. Podczas tej samej sesji absolutoryjnej radni nie udzielili wotum zaufania prezydentowi Wójtowiczowi, czyli ocenili jego pracę negatywnie. Aby otrzymać wotum zaufania, prezydent musiałby zgromadzić większość, czyli dwanaście głosów. Tymczasem za udzieleniem wotum opowiedziało się tylko dziewięciu radnych, dwóch było przeciw, a dziewięciu wstrzymało się od głosu. Co więcej, taka sytuacja zdarzyła się już drugi rok z rzędu. Oznacza to, że radni mogą zorganizować teraz referendum w sprawie odwołania prezydenta. Byłoby to jednak równoznaczne z odwołaniem całej Rady Miasta, nie wiadomo więc, czy zdecydują się na taki krok. Gwałtowna burza, która przeszła w środę nad Mysłowicami, doprowadziła do wielu zniszczeń. Mysłowiccy strażacy otrzymali trzydzieści pięć zgłoszeń, trzydzieści trzy dotyczyły działań związanych z nawałnicą gradu, deszczu oraz silnego wiatru. Na szczęście nikt nie odniósł żadnych obrażeń, natomiast straty są znaczne i dotyczą uszkodzonych samochodów, dachów domów jednorodzinnych, przewróconych drzew oraz lokalnych podtopień. Do usuwania zgłaszanych zagrożeń zadysponowano nie tylko państwową, ale również ochotniczą i zakładową straż pożarną. Nielegalne składowisko odpadów niebezpiecznych przy ulicy Brzezińskiej jest już tylko przykrym wspomnieniem. W czwartek wyjechały stąd ostatnie mausery ze szkodliwymi substancjami. Natomiast w piątek miało miejsce oficjalne zakończenie drugiego etapu wartego prawie sto milionów złotych przedsięwzięcia. Przypomnijmy, że lwią część operacji udało się sfinansować dzięki wsparciu Narodowego i Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Oglądają Państwo program Minął Tydzień, a przed nami takie jeszcze tematy. Kilkaset klasyków zjechało do Parku Słupna. Przypomnieli słowiańskie tradycje na wesołej fali. Mysłowiczanka na Mistrzostwach Świata w Nordic Walkingu.
Mysłowice otrzymały dofinansowanie na postawienie masztu, na którym zawiśnie biało-czerwona flaga. To wszystko w ramach projektu Pod Białą Czerwoną Kancelarii Prezesa Rady Ministrów oraz Ministerstwa Cyfryzacji. W związku z tym mysłowicki magistrat zwraca się z prośbą do mieszkańców o włączenie się w proces wyboru lokalizacji masztu flagowego. Proponowane lokalizacje to Park Promenada, Plac Wolności lub Powstańcza Strefa Pamięci przy dawnej K W K Mysłowice. Głosować można do ósmego lipca. W ostatni weekend Mysłowice stały się ogólnopolską stolicą klasycznej motoryzacji za sprawą Classic Fest dwa tysiące dwudziesty dwa, organizowanego przez Tyski Ruch Klasyków. To flagowe wydarzenie stowarzyszenia przyciąga każdego roku setki uczestników i dziesiątki tysięcy odwiedzających. To była nie lada gratka dla miłośników dawnej motoryzacji. Podczas piątego Classic Festu Mysłowicki Park Słupna wypełniły cuda techniki sprzed kilkudziesięciu lat. Można tu było podziwiać między innymi dostojne stare Mercedesy, duże i małe Fiaty, ale także na przykład nieco już zapomnianego enerdowskiego Barkasa.
Ja taki kiedyś samochód miałem w latach osiemdziesiątych. No i później go sprzedałem i dalej miałem sentyment. Ja miałem duży kontakt z Niemcami, bo ja dużo Niemcom woziłem Simpsony i mówi Niemcom, ty wypatrz mi Barkasa. No i kupił gdzieś koło Berlina, no i on zapłacił, ja mu kasę oddałem, laweta do Polski, no i, i tak się znalazł.
Wszystkie wychuchane i wypieszczone napawały dumą właścicieli i cieszyły oczy odwiedzających zlot. Niektóre egzemplarze można zobaczyć na ulicach do dziś.
Ja generalnie podchodzę do sprawy w ten sposób, że wszystkie samochody, bo mam kilka takich staroci i wszystkie są używane, może nie na co dzień, ale od czasu do czasu jeździmy nimi. Syn, syn akurat jeździ na co dzień sto dwudziestką czwórką, e, natomiast te rzadziej, ale, ale są używane. Nie kupuję samochodów pod kołderkę, tak bym powiedział.
W ramach wydarzenia ustanowiono także rekord największej ilości Fiatów sto dwadzieścia sześć P w jednym miejscu. Wystarczyłoby w tym celu sto pojazdów, ale w parku Słupna zaparkowało ich aż trzysta cztery. Jak wygląda w praktyce ustanowienie takiego rekordu?
Będziemy mieć wyznaczony plac, maluchy zostaną zastawione tak, aby nie mogły się przemieszczać i będziemy przechodzić po prostu między maluchami i liczyć je na bieżąco.
Drugiego dnia Classic Festu odbył się turystyczny rajd Cinquecento. Wystartowało w nim czterdzieści siedem ekip, czterdzieści sześć dotarło na metę. Trasa była dla uczestników niespodzianką, przebiegała śląskim szlakiem zabytków techniki.
Gdzie z tych punktów kontrolnych jest dziesięć, w których załogi mają do wykonania jakiś quiz, zabawę lub jakiś test na spostrzegawczość.
W zeszłym roku z okazji trzydziestolecia rozpoczęcia produkcji Cinquecento odbył się pierwszy rajd Cinquecento w Warszawie. Natomiast tutaj jakby tą ideę chcieliśmy kontynuować.
Zlot był także okazją do rozmowy ze związanym z klasyczną motoryzacją youtuberem Janem Garbaczem oraz Przemysławem Semczukiem, autorem książki i prawdziwą skarbnicą wiedzy o Fiacie sto dwadzieścia sześć P, Który lata temu w swoim maluszku dokonał nawet własnej innowacji.
Tu mamy taki wyjątkowy koszyk, to jest mój własny wynalazek. To był rok dziewięćdziesiąty bodaj trzeci albo czwarty, pojechaliśmy w Alpy na wycieczkę i wtedy McDonaldy nawet były poza naszym zasięgiem finansowym, no ale po paru dniach człowiek głodny, ile można jeść kanapki? Więc wpadliśmy na pomysł racjonalizatorski. Kupiliśmy parówki w puszce w markecie, zamontowaliśmy taki koszyk i wkładaliśmy te parówki w puszce tutaj i po pięćdziesięciu kilometrach wystarczyło zjechać na najbliższy parking, parówki już były gorące.
Klasyk Fest po raz pierwszy zagościł w Mysłowicach. Świetna frekwencja sprawiła jednak, że organizatorzy z Tyskiego Ruchu Klasyków już zapowiadają, że to początek owocnej współpracy z naszym miastem. Sobótka, zwana też Nocą Kupały, po raz pierwszy odbyła się na Wesołej Fali. Nie zabrakło więc tradycyjnego wyplatania wianków i puszczania ich na wodę, tańców wokół ogniska czy snucia słowiańskich legend.
Tańce wokół ogniska, wianki puszczane na wodę, białogłowy w zwiewnych sukienkach i z kwiatami we włosach, folkowa muzyka oraz aktywności blisko natury. Sobótka na Wesołej Fali odbyła się po raz pierwszy, ale jak zapowiadają organizatorzy, na pewno nie ostatni.
Chcieliśmy połączyć dwie tradycje. Tradycje starosłowiańskie, czyli właśnie plecenie wianków, palenie ognisk, typowa sobótka, oraz tradycje chrześcijańskie, bo przecież Mysłowice są miastem świętego Jana.
Sobótka, zwana też Nocą Kupały, to słowiańskie święto ognia, wody, słońca i księżyca, płodności, radości i miłości. Związana z letnim przesileniem słońca, miała zapewnić świętującym zdrowie, dobrobyt i urodzaj. Nawiązuje do niej także Noc Świętojańska, bardziej chrześcijańska w swoim charakterze. W minioną sobotę na Wesołej Fali nie zabrakło więc tradycyjnego wyplatania wianków i puszczenia ich na wodę, tańców wokół ogniska czy snucia słowiańskich legend. Były też między innymi warsztaty garncarskie i tkackie, słowiańska gimnastyka, a chętni szukali kwiatu paproci podczas gry terenowej. Ze sceny rozbrzmiewały między innymi śpiewy ukraińskie, folkowy koncert dał zespół Fifidroki, a po zmroku odbył się fire show Teatru Ognia Mandragora. To wszystko w klimatycznej scenerii Wesołej Fali wywarło niemałe wrażenie na licznie przybyłych na wydarzenie mieszkańcach.
Mamy tutaj wielki potencjał i tylko wystarczy trochę działań poczynić, żeby stworzyć fajną atmosferę.
Impreza jest o tyle, wydaje nam się, wpasowująca się w to miejsce, że mamy nadzieję, że będzie co roku rosła w siłę i na stałe wpisze się w kalendarz wydarzeń miejskich.
Mysłowiczanka Monika Pardon zajęła piętnaste miejsce w Mistrzostwach Świata w Nordic Walkingu na dystansie dwudziestu jeden kilometrów.
Udało jej się to mimo przebytej niedawno operacji kolana. Trzy miesiące temu pani Monika musiała poddać się operacji usunięcia łękotki, jednak nie załamała się tym faktem. Intensywna rehabilitacja i silna motywacja pozwoliły jej stanąć na starcie drugich Mistrzostw Świata Nordic Walkingu w Choczewie na dystansie dwudziestu jeden kilometrów i zająć piętnaste miejsce. Mysłowiczanka została też doceniona za technikę marszu. W imprezie wzięło udział prawie tysiąc zawodników z czternastu krajów. Ambasadorem wydarzenia był Robert Korzeniowski, czterokrotny mistrz olimpijski w chodzie. I tą informacją kończymy to wydanie programu Minął Tydzień. Można powiedzieć, że z marszu już teraz zapraszam na nasze kolejne spotkanie za siedem dni. Do zobaczenia.